Wydawnictwo Agora przedstawia Ekke Overbeek. Maxima culpa. Jan Paweł drugi wiedział. Czyta Adam Bauman. Dla Klaudii i innych ofiar milczenia Jana Pawła drugiego. Survivor. You guys have to understand. This is big. This is not just Boston. This is the whole country. This is the whole world. And it goes right to the Vatican. Journalist. Do you have any proof? Survivor. Not yet. Wprowadzenie. Rozdarcie Franciszka. Franciszek niecały rok był papieżem, gdy w niedzielę dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące czternastego roku kanonizował Jana Pawła drugiego. Asystował przy tym jego poprzednik, emerytowana głowa Kościoła Benedykt szesnasty, który trzy lata wcześniej beatyfikował polskiego papieża. Oto spektakl, jakiego świat nie widział. Dwóch papieży kanonizuje papieża. Do tego w rekordowym tempie. Świeżo upieczony święty zmarł niecałe dziesięć lat wcześniej. Santo subito. Święty natychmiast. Wołał tłum po śmierci Jana Pawła drugiego. Lud Boży dostał to, czego chciał. Tymczasem krytycy alarmowali. Papież Jan Paweł drugi był współodpowiedzialny za tuszowanie skandali pedofilskich od prawie czterdziestu lat siejących spustoszenie w Kościele. Można bez przesady mówić o największym kryzysie w Kościele katolickim od czasów reformacji. Nie powinno więc dziwić pytanie o odpowiedzialność człowieka, który był jego głową przez większość tego czasu. Zadawała je między innymi świętej pamięci Barbara Blaine, założycielka SNAP, Survivors Network of Those Abused by Priests, amerykańskiej sieci wspierania osób seksualnie wykorzystywanych przez duchownych. Tuż przed rozpoczęciem ceremonii beatyfikacji, którą uważała za skandal, stojąc na placu Świętego Piotra w Rzymie mówiła: Jan Paweł drugi mógł powstrzymać przemoc, ale nie chciał tego zrobić. Dla niego reputacja kościelnych dostojników była
Sample complete. Ready to continue?